I pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start. pięć prawy, trzydzieści, cztery lewy do siedem prawy, trzydzieści, trzy lewy i trzydzieści, cztery lewy. trzy lewy i trzydzieści, cztery lewy. trzy lewy, cztery lewy i tak, cztery, cztery, trzy prawy.
Trzy lewy, no.
siedemdziesiąt, pięć minus lewy. pięć minus lewy do siedem prawy za mostkiem. Do cztery prawy. cztery prawy do pięć lewy. Do pięć lewy. Do bardzo długi sześć prawy. Do sześć prawy, do pięć lewy. sześć prawy, pięć lewy. Jest pięć lewy.
Jest.
trzydzieści długi, siedem minus lewy. I trzydzieści długi, siedem minus prawy, do pięć lewy, długi otwarty. pięć lewy, długi otwarty. I trzydzieści siedem lewy. Do trzy prawy zacisk. trzy prawy zacisk. trzydzieści siedem prawy i trzydzieści pięć prawy do cztery lewy. pięć prawy do cztery lewy. pięćdziesiąt dwa lewy mostek. dwa lewy mostek. trzydzieści, długi cztery prawy zacisk do sześć lewy. cztery prawy zacisk do sześć lewy. dwieście, hopa prawą. Hopa prawą i za szczytem dwieście pięćdziesiąt. pięć minus lewy na końcu. pięćdziesiąt siedem prawy do sześć lewy. I sto. sześć prawy. pięćdziesiąt przez szczyt siedem lewy. siedem prawy, przepraszam, pięćdziesiąt sześć prawy. sześć prawy teraz.
Przez coś szczyt.
trzysta pięćdziesiąt. pięćdziesiąt sześć prawy, oj. Teraz trzysta pięćdziesiąt, długi pięć lewy otwarty. Na końcu długi pięć lewy otwarty. Później pięćdziesiąt. pięćdziesiąt siedem minus prawy. siedem minus prawy. I pięćdziesiąt sześć lewy. I pięćdziesiąt pięć prawy, nie ciąć zacisk do cztery lewy.
Zacisk do cztery lewy. I siedemdziesiąt. siedem lewy do siedem prawy. I trzydzieści. siedem lewy do sześć prawy. I siedemdziesiąt. siedem prawy. I sto. Hamuj na szczycie, jeden prawy. Hamuj na szczycie, jeden prawy do cztery lewy. Dobrze. Do cztery prawy ciąć. Do pięć prawy przyciąć, pięćdziesiąt sześć prawy. pięćdziesiąt sześć prawy. I trzydzieści cztery lewy do siedem lewy długi przyciąć. Do cztery prawy. siedem lewy długi przyciąć do cztery lewy prawy. cztery prawy, pięćdziesiąt sześć lewy do siedem prawy. sześć lewy do siedem prawy i trzysta prostój. Na drzewie pięć prawy przyciąć do długi siedem lewy. Na drzewie pięć prawy przyciąć do długi siedem lewy. Długi siedem lewy i trzydzieści trzy lewy. trzy lewy. Dobrze. trzydzieści i za szczytem pięć prawy do siedem prawy. pięć prawy do siedem prawy i pięćdziesiąt siedem prawy. I trzydzieści, schamuj, pięć minus prawy do cztery lewy nie ciąć. trzydzieści siedem prawy, trzydzieści siedem prawy. Do lewy, do prawy. I pięćdziesiąt, schamuj, sześć prawy do cztery minus lewy. Do siedem prawy. I trzysta. Na domach siedem minus lewy. Do prawy. Do lewy. Do prawy. trzydzieści za szczytem minus pięć lewy przyciąć do długi siedem prawy. Dawaj, długi siedem prawy i sto. siedem lewy podbija do siedem prawy. Podbija do siedem prawy. pięćdziesiąt przez szczyt prosto trzydzieści pięć lewy do pięć minus prawy. pięć minus prawy. sto. Za szczytem pięćdziesiąt siedem lewy i szczyt prawą za szczytem siedem lewy. Szczyt prawą za szczytem siedem lewy. I sto. Za szczytem pięć minus prawy. pięć minus prawy do siedem lewy.
siedem lewy i sto dwadzieścia prostuj, siedem prawy, shamuj do pięć lewy. Shamuj do pięć lewy. Do siedem prawy i pięćdziesiąt, szczyt prosto za szczytem siedemdziesiąt, długi sześć lewy zacisk. Długi sześć lewy zacisk i trzydzieści siedem prawy. trzydzieści siedem prawy i sto dwadzieścia siedem lewy. sto dwadzieścia siedem lewy i siedemdziesiąt sześć lewy. sześć lewy i prawy spokojnie, dobra. Tak coś tak szybciej teraz było niż na początku, co?
No bo już się wkurwiłem.
Szybciej było niż na dwóch pierwszych, dobrze było.